Powiedzieli, że wychodzą z wody, dlatego że jest meduzę widzieli, idą to zgłosić do hotelu, a tamci z boku też krzyczeli meduza, meduza.
Aha, dobra, to idziemy.
Okej, to może być.
No, według internetu to jest jedna z najgroźniejszych meduz na świecie.
Jak ona się nazywa?
Żeglarz portugalski.
Tam chcę nagrać.
Co?
Załamiesz się.
Enjoy.
Urazy.
Thank you.
A to może weź jeszcze frytki dla mnie.
Maciek dostał takiego schaba.
A ja dostałem frytki.
My jedziemy do Świętego Krzyża, czyli Santa Cruz de Tenerife, ale przejedziemy na razie przez to miasto, ponieważ pojedziemy do najpiękniejszego miejsca na Teneryfie. Bynajmniej takie jest wszędzie na folderach, aczkolwiek trochę sztucznego, to zaraz wam powiem co to jest. I wjeżdżamy tutaj do Santa Cruz de Tenerife i tu jest taka ładna architektura. Tu jest taka hala. Tutaj po prawej jest taka sala koncertowa w kształcie takiej jakiejś muszli. Nie wiem, czy to widać za tych drzew, ale bardzo ładny budynek taki architektonicznie. No idziemy tak przez to Santa Cruz de Tenerife i no też jest piękne, zobaczcie, pełno palemek, jest ładnie zadbane, wszystko jest. Tu w porcie jakieś wesołe miasteczka są, ładne ronda, fajnie tu jest.
Tutaj z prawej strony jest taki olbrzymi prom, ja nawet nie wiem, czy go tutaj tak widać, ale nie widać, widać. Po prostu niesamowity, wielkość, no.
Wielki, nie?
Ma tam z tyłu tak...
To nie jest ten Grimaldi.
Nie, nie, zdecydowanie nie. Zobacz, tam na górze ma jakąś taką, nie wiem, czy restaurację na górze. Nie mam pojęcia, tutaj ma to
Szalupy.
takie szalupy lazunkowe, no.
No dojechaliśmy do plaży Las Teresitas. Na razie próbujemy tutaj gdzieś zaparkować. Ta plaża jest tutaj za murkiem, jeszcze jej do końca nie widać. Tutaj jest dużo palm. No to takie miejsce. No jesteśmy na Las Teresitas, ale czekamy na przebieralnię.
Smacznego.
Dziękuję, dziękuję.
Właśnie miałeś powiedzieć, dlaczego taka sztuczna?
Tutaj są przebieralnie.
Miałeś powiedzieć, dlaczego taka sztuczna ta plaża?
No tak, zobaczcie, ona jest żółtym piaskiem, bo to jest piasek z Afryki. Oni tu przywieźli ten piasek i zrobili plażę, ale tak naprawdę zrobili najładniejszą plażę na Teneryfie, która jest teraz symbolem tej wyspy.
Tylko
A tu zobaczcie, zaraz obok macie okręty. Tam macie tankowiec LNG.
znowu zrobiłeś miśka.
Co zrobię?
Miśka.
No nie.
Znowu miśka, chyba znowu.
No i się okazuje, że już jestem cały spalony na twarzy. Właśnie widziałem się w lustrze. Sztuczny, nie sztuczny, ale zobaczcie, jaki żółciutki, piękny piaseczek.
I to nie jest sztuczny piasek, to jest sztuczna plaża, bo jest, ale piasek jest prawdziwy, przywieziony z Sahary.
No sztuczny.
Sztuczny piasek.
Wie co, sztucznie go tu nawieźli ten piasek, ale on jest taki piękny, drobniutki, pomarańczowy. Naprawdę piękna jest ta plaża. Gdyby nie te statki.
Dobra, idziemy.
A tutaj, o tu jest taka miejscowość St. Andres. Zobaczcie, jak ona tak fajnie się wbija w górę tak naprawdę.
Kiedyś to zbudowaliśmy morze. Nie, może tu zwiedzamy w środku.
No chodźcie tutaj już, gdzie będziemy szli.
To chodźcie.
Dobra, zobaczymy, jaka woda jest. Tylko się kąpię. Ta woda jest chłodnawa tak naprawdę. O, Maciek już biegł. Ale wam pokażę jeszcze, zanim wejdę tą plażę. Coś takiego.
Powiedzieli, że wychodzą z wody, dlatego że jest meduzę widzieli. Idą to zgłosić do hotelu, a tamci z boku też krzyczeli meduza, meduza.
Aha, dobra, to idziemy.
<laughs>
Widzisz? Masz, nagrywa się.
Dobra, nie wiem, czy uda mi się ją ten. Nie wiem, czy ją widać.
Ale wiesz, nie wiesz, czy ona jest jakaś parząca, czy nie, no jest coś dziwnego.
No nie wiem, ale widzę, że jest meduza, ale nie wiem, czy ja ją w ogóle widzę. Widzisz ją?
No ja ją widzę, no.
Ale nie, czy ja ją nagrałam. Nie wiem.
No coś jest, ale czy to jest meduza?
No jest, jak morda strzelił. No tutaj jest.
No, wykąpaliśmy się i nas z wody wypędziła i tu ludzi innych też. Meduza, nie wiemy na ile to parzy, na ile nie. No jak ludzie tak uciekli wszyscy z wody, no to my też tak naprawdę.
No ale to jest jedna tak naprawdę ta meduza.
No jedna, no.
No jedna bidna meduza.
Ale da się wykąpać, nie? Da się.
Tak, bez problemu.
Człowiek się oswoi, to ciężko jest wejść, ale potem człowiek się oswaja i da się wykąpać.
Masz to. Tak, a ja idę trochę jeszcze posiedzieć.
No i wyrzuciło meduzę na zewnątrz. A jakaś kolejna chyba jest.
A to jest olbrzymia i błękit, ale kolorki ma piękne, trzeba jej przyznać.
No, ale słońce wyszło i już powiem wam, że no tak przygrzało, że właściwie wyschłem szybko. Dosłownie minuta. Także da się kąpać w zimie na Wyspach Kanaryjskich, na Teneryfie. Nie jest to popularne, bo ta woda jest zimna jednak, ale się da, jak ktoś się uprze, to się da. A tu na górze, o tutaj, jedzie, znaczy jedzie, no jest szosa, po której jeżdżą auta i ona tak jedzie, po prostu jedzie. Szosy nie jeżdżą. Ona tak ją zbudowali po prostu na zboczu tej góry. Naprawdę to grubo po takich szosach tu jeździć. No dobra, podsumowując kąpanie, macie kąpanie, o. Tu jest pierwsza meduza, o, tu. Tutaj jest druga meduza. I zaraz tu wam pokażę trzecią, ta jest największa, co Ola ją przed chwilą nagrywała. O, tutaj macie trzecią, największą meduzę ze wszystkich. To co, zachęceni? A piękny już się przebrał, już skoczył w swoje burkini. Jak tam swoje burkini?
Zarąbiście, jestem w nim bezpieczny i nikt mnie nie podgląda.
Zobacz, jaka tam wielka meduza tam jest. Nie wiem, czy to widać, ale gdzieś tutaj jeszcze takie dwa bąbelki są. Więc tam są kolejne dwie i to dość duże te meduzy, że stąd je widać.
Już pewnie widzieliście 4 meduzy. Teraz będziecie mogli spostrzec piątą. Tylko tak boję się tak blisko do niej podchodzić, wolałabym na nic nie stanąć. Ale tam sobie dalej dryfuje piąta. Zapewne niedługo do nas przyleci. Już w ogóle straciłem wzrok, a znowu ją widzę. One są takie galaretki jakby. I mają takie włoski na dole, <laughs> trochę tak to wygląda. Szczerze mówiąc, wyglądają na niebezpieczne. W sensie jakby, no wyglądają na niebezpieczne, trzeba sobie zdać sprawę, no. Są takie, no nie wiem, czy taka galaretka, no i te takie parzydełka. Zazwyczaj te polskie nie mają zbytnio tych parzydełek, albo ja nie widziałam. Zazwyczaj to są po prostu takie zwykłe galaretki, po prostu pływają po wodzie. A tutaj to jest taka bardziej już galaretka w zaawansowanym stopniu galaretka. Patrzcie, tu jeszcze jest kolejna. Kolejna, szósta. Tam nie wiem, czy widzicie teraz. Tutaj jest jedna, druga. Boże, zostaje klątwa nam meduz dookoła. Patrzcie. Można podejść mniej więcej. Ja mam nadzieję, że było to widać. Tam też była, nie mam żadnej schizofrenii, nic. Tato, patrz, wywaliłem na brzeg. Ale jest jeszcze jedna. Jest, ale nie na mnie, proszę, nie na mnie. O. Nie. Ale patrzcie, tutaj jest kolejna. Więc jakby jest mnóstwo meduz, dosłownie. To są, jak to nazwą, meduzowe pola, więc jeżeli chcecie zostać oparzeni, to tutaj proponujemy dużo możliwości do wyboru w naszej karcie dań, albo w karcie oparzeń, albo w karcie możliwości jak umrzeć. No raczej nie umrzeć, ale można też odnieść oparzenia, chociaż w sumie nie wiadomo, bo w sumie nie znamy tych meduz, ale jeżeli ktoś zna te meduzy, to może powiedzieć, co to są za meduzy. Wyglądają jakoś dziwnie.
Ona się rusza jeszcze, ta meduza.
Patrz, jak się nalało do niej, taka trucizna. Może ona oddycha.
Dlatego ta kobieta ją ratowała. Co znaleźliśmy na necie, że jest właśnie na plaży Las Teresitas plaga meduz. I tutaj jest to po hiszpańsku, więc tak nie do końca wiedzieliśmy co, ale było, że coś tam Domingo, że la bandera jakaś żółta, więc podejrzewam, że po prostu nie można się tu kąpać teraz. Dobra, słuchajcie, my będziemy się powoli zbierali z tej plaży. Słońce już też tak zachodzi. Ale jest ciepło, jest ciepło, jest fajnie. Tutaj są poparzenia tej meduzy. O, to jest ta niebieska ze zdjęcia. I że ona niby takie poparzenia robi. I to jest właśnie, Julka znalazła tu na Kanarach. Coś takiego.
Według internetu to jest jedna z najgroźniejszych meduz na świecie.
Jak ona się nazywa?
Żeglarz portugalski.
Żeglarz portugalski, tak?
Tak to przetłumaczyło z hiszpańskiego, jak z tych artykułów, co tam czytaliśmy.
No.
No i generalnie jak potem sobie można wejść w stronę, to tutaj jest mniej więcej napisane, że Że właśnie to jest ten charakterystyczny się na pęcherz wodny i potem jest napisane, że ma parzydełka, które są groźne dla człowieka.
Ty, pokaż ją. Faktycznie taka sama.
Tak, to jest ten.
Weź, ale tam wyżej. O to. Dokładnie to samo, no też taki, no.
No i potem jest napisane, że ona w ogóle nie ma na siebie wpływu, w sensie po prostu wiatr ją niesie, w ogóle jakby ona nie wie, co się tam dzieje.
No to jak większość meduz, tak?
No w każdym razie ma, już teraz powiem, co on tutaj ma, jakie są toksyny. Poprowadzi do oparzeń bardzo poważnych, w skutkach czasem prowadzących do śmierci. Jakieś tam w Wenezueli kiedyś 59 przypadków oparzeń. No i tu jest jeszcze jakiś tam opis. To jest napisane, że tak, w warunkach laboratoryjnych może powodować zaburzenia pracy układu krwionośnego, co u małych ssaków może być śmiertelne. Kontakt z jego nićmi chwytnymi jest bolesny dla człowieka i może skutkować dysfunkcjami naczyniowymi, zapaścią, niewydolnością oddechową, zaburzeniami w układzie nerwowym, mięśniowo-szkieletowym i pokarmowym.
Kurczę, a Maciek tak w las, my też weszliśmy. W ogóle nie patrzyliśmy tak naprawdę, nie?
I byśmy widzieli, nie było nic.
A tu zobaczcie, nasz artysta. Człowieczka zrobił, zobaczcie, ze szczotką taką.
Szczotka za 60 zł.
Świetnie, synu. Zobaczcie, uśmiechnięty jest nawet. Ja mówię Julce, że żółwie zjadają te meduzy. A Jula mówi, bardzo dobrze, będę hodowała wszędzie żółwie, niech zjedzą te meduzy. A co fajne na tej plaży jest, że to są drzewa tak naprawdę i palmy są. Słuchajcie, jak w tym piasku rosną.
Możesz mi dać kamerę na chwilę? Chciałam coś nagrać.
Co?
Dziękuję.
No.
I odwróć się do tyłu. Chciałam coś nagrać.
Co?
O,
Załamiesz się.
Ale co się stało?
tutaj jak to wygląda, o.
Ej, no Maciek, co się stało?
Ale no zobacz, co ty masz na tej głowie.
Całe żółte masz, to jest piasku.
To jest piasku, on ci tego nie zrobił.
Mhm.
Proszę, nagrałem ci, żebyś sobie obejrzał.
No i tak jakbyście patrzyli, czy kamperem tu się da jakoś tak van life'owo, no to zobaczcie, da się, da się. No jeszcze tutaj jeden kamperek, drugi kamperek, a tutaj jest już ich całe zatrzęsienie. Zobaczcie, ile tu kamperów stoi. To na noc po prostu nocują. Ale ciekawe, czy to jest to płatne. Bo tak naprawdę nie widzę, na tej plaży nic nie płaciliśmy. Ja tu też nie widzę, żeby tu był jakiś wjazd płatny dla tych kamperów, ale tu może ktoś, jakiś inkasent jest i chodzi, inkasuje. Nawet przyczepa jest, zobaczcie. Jest i przyczepa. A siedliśmy w restauracji Lena w San Andres i oni stwierdzili, że jestem strasznie buraczany. I naprawdę no, musiało mnie zjadać po prostu na maksa. No i mi zaczęła twarz płonąć. Maciusiu, zabieraj te paluchy.
No ale weź nie mów tak, nie odkrywaj moich sekretów.
Tak, czekamy i się nudzimy. Maciek kombinuje przed kamerą.
No nie mów tego, weź to wytnij.
No, dobra. Sio. Sio. A paszą.
<laughs>
A paszą. A paszą.
Mogę spróbować kawałek?
No, mama dostała taką sałatkę. Julka dostała taki kawałek.
Ale bez frytek,
Mogę spróbować
Ale bez
poprosiliśmy.
kawałeczek?
frytek, takiego steka dostała.
A mówiłam tacie, żeby powiedział, ale nie powiedział.
Mogę ten kawałek? Mogę ten kawałek?
No,
No
Bo to
widzicie?
możesz.
mały jest.
Ale takie, czekaj, o, takiego steka dostała.
No Maciek, no nie żryj od niej wszystkiego, przecież teraz dostaniesz jedzenie.
Zobaczcie.
Zobacz, masz swoje.
Enjoy.
<laughs>
Thank you.
To może weź jeszcze
Maciek dostał takiego schaba z frytkami, a ja dostałem coś takiego.
A ja dostałem frytki.
O, 4 kuleczki.
Cztery kuleczki. Ale pani ostrzegała, że to są cztery kuleczki.
No to aż tak bardzo jesteś niegłodny?
No nie jestem głodny, bo jadłem tamto to. No, to jest naprawdę pyszne, powiem wam. No jak, synku, schabik?
Dobry.
Julka, jak tam wołowinka?
Bardzo dobra.
Stek? Julce frytki domówiłem. Mama falafelek?
Tato kulki? Tato kulki?
Te kulki były super, tylko ich było po prostu bardzo mało, bo to jest appetizer, pani mnie ostrzegała, ale świadomie wziąłem tak mało, no.
Były.
No, 66, więc następnego dnia znowu będziemy gotowali. Kotleciki? <laughs> Mielone?
Naleśniki.
A ta restauracja nazywa się Lena, też ma taki piękny balkon. Tutaj coś takiego i tutaj coś takiego. Naprawdę jest piękne miejsce. I bardzo dobre jedzenie robią. Naprawdę, te steki po prostu były super. A jeszcze tu mamy taki, zobacz jakie olbrzymie te smocze drzewo, nie? Zimno im jest. <laughs> Ocieplanie.
Ocieplanie.
Tak, mówimy, że było pyszne, ale że to było bez frytek i tak się zdziwiliśmy.
Bardzo drogo.
Więc
No sam kawałek wołowiny 18 euro, no to jest mega dużo.
Ja poprosiłem o frytki.
Był przepyszny, ja nie mówię, mięso było po prostu cudowne.
no, to jest świetnie wysmażone.
Zgrillowane cudownie, naprawdę, to rewelacja.
No.
Sałatka była ekstra, naprawdę. No ale no serio, no za sałatę trochę tego, no 12 euro, no to jest w sumie 60 zł za sałatę, pomidory, falafele.
Ale w Polsce też jest już tak drogo, słuchaj, w restauracjach w Polsce.
No ja wiem, no.
Już nie jest, bo to już te czasy, że do 50 euro mogliśmy zjeść, to minęły.
W ogóle. Tato się tak spalił. To dosyć wygląda ogólnie jak buraczek. To jest to jak takie buraczki mają takie, ten korzeń, to ma taką kozią bródkę tak.
Znowu się śmieję z ojca, słuchajcie, no.
<laughs> Ale taki burak, no.
Po prostu, no, czy wasze dzieci też tak z was się śmieją i polewają?
Ma taki jeszcze taki korzeniek taki jak buraczek, taki.
Uważaj, bo ja będę się z ciebie śmiał i polewał. Hawaj, to zobaczysz. A skusiliśmy się jeszcze przejść tym miasteczkiem, ponieważ takie kolorowe jest tutaj stworzone. Kusiły nas te takie wąskie uliczki i alejki takie, i te domki takie kolorowe tak naprawdę. I to jest to San Andres, koło tej plaży Las Teresitas. No tak tu jest, zobaczcie sobie.
Już się zrobiło tutaj zimno.
Tak, zrobiło już się chłodno, słuchajcie, bo jest...
Chociaż oczywiście tata w krótkim rękawie.
No jestem w krótkim rękawku i cały uburaczany.
Ale ładną tata ma koszulkę, masz lajki, tata ma ładną koszulkę.
Daj mi coś powiedzieć. <clears throat> Więc generalnie już jest prawie 19, tak? Jeszcze jest jasno, ale już powoli słońce zachodzi. 19:30 tu się robi ciemno, a w Polsce już o 17 jest ciemno.
Dobrze, mam dla was fajną rzecz.
No fajne miejsce.
Zasubskrybujcie, jak tata ma ładną koszulkę, a jak tata ma brzydką koszulkę, to nie subskrybujcie i zobaczymy, jakie będzie ratio subskrypcji na tym filmie versus innych.
Dobra, proszę cię, Maciek. Dobrze, dobrze, no już, już, już. Będą chcieli, zasubskrybują, nie martw się. Ale powiem wam, że nim dalej wchodzimy, tym jest ciekawiej. I tutaj są takie graffiti. No ten taki pomarańczowo-czarny jest rewelacyjny, zobacz. Jak taką wieżę wymurowany. Tu jakiś, nie wiem, ratusz taki z zegarem. Tu też knajpki. Bardzo fajnie to wygląda tutaj na rysunkach to jedzenie. I te domki tak pnące się w górę. Super. Olu, jeszcze tu ci zrobię.
Kazali mi nagrać. Maciek jak zwykle chciał coś nie, tym razem coś się napić. <laughs> Piciu mu się zachciało, bo nie wziął z domu, bo to jest normalne, że on nie może wziąć z domu picia, prawda? No bo on nie może sobie zrobić kanapki, najchętniej by zjadł cudzą kanapkę. To znaczy tak, my sobie zrobimy kanapki, on zeżre nasze kanapki, bo jemu się nie chce robić. On nie wiedział, w ogóle to on nie wiedział, że my idziemy na wycieczkę. I nie wiedział, że jest mu potrzebna kanapka, a picie to już w ogóle nie wiedział. Jedno z fajniejszych miasteczek, moim zdaniem, takie naprawdę pełne życia i tu sobie lokalni ludzie fajnie żyją. I w sumie ma taki klimat ciekawy.
No właśnie.
Nie chodzi o to, że jest jakieś wyjątkowo czyściutkie, zadbane, jakieś nie wiadomo co, ale jest takie kolorowe, wesołe.
Tak, taki swojski teneryfski klimat ma.
Tak, jak
Także polecamy wam San Andres. Tutaj, jak będziecie na tej plaży Las Teresitas, zatrzymajcie się w tym miasteczku, bo warto. Jeszcze taki widok na to San Andres. Zobaczcie, ono tak się pnie tam w górę. Te domki są kolorowe, swojski klimat naprawdę. Tu jest dużo lokalnych ludzi, którzy siedzą w tych knajpach. A tutaj mamy taki widok. Tu już jest zmierzch. I tam najprawdopodobniej wyłania się Gran Canaria. Bo w sumie z tej plaży to tylko Gran Canaria tu można zobaczyć. No trochę statków tu jest. Tu jest droga w stronę gór Onaga. No i to miasteczko. Zobaczcie, jak oni tu mieszkają. Po prostu te domki takie kolorowe, takie wbijają się w górę tutaj. No naprawdę, to jest niesamowite na Teneryfie takie miejsca. No tu przejeżdżamy jeszcze, cały oświetlony jest ten statek taki tutaj wycieczkowiec. A jedziemy przez Santa Cruz de Tenerife. Ale już nie zahaczymy dzisiaj, bo już jest późno i zimno się zrobiło i jesteśmy zmęczeni. A na zakończenie dnia smażę kotlety, a oni już śpią wszyscy.